To jest mniej więcej tyle, ile e, zmieściłoby się na dwóch stadionach narodowych. Mniej więcej. Tutaj jest taki ciemny, czarny światek przestępczy. To są rysunki starodawnych arubskich Indian. Pochodzą one sprzed około tysiąca lat. Basen, do którego można sobie wejść i elegancko spędzić parę upojnych chwil w ciepłej wodzie Morza Karaibskiego. Aruba jest wysepką maleńką. Mówi się, że ma zaledwie sto siedemdziesiąt dziewięć kilometrów kwadratowych. To jest mniej więcej tyle, ile dwa połączone miasta Augustów. Rozciągłości wyspa ma trzydzieści kilometrów z północy na północ i około ośmiu z zachodu na wschód. Taka jest ta wysepka. Zamieszkuje na Arubie około stu dziewięciu tysięcy mieszkańców. Jak to Państwu unaocznić? To jest mniej więcej tyle, ile zmieściłoby się na dwóch stadionach narodowych. Mniej więcej, bo oczywiście tam jest zawsze jakaś tam rezerwa wolnych miejsc. Taka populacja na takiej małej wysepce. Większość ludzi mieszka na północnym wschodzie, na północnym zachodzie, w części północnej, tam są miasta, Nord, tam jest stolica, Oranjestad, a tutaj na południu, gdzie w tej chwili nagrywamy, jest troszeczkę, troszeczkę luźniej. Nie ma właściwie żadnych miejscowości, oprócz małej miejscowości Saint Nicolas. To jest miejscowość, która jest nazywana przez miejscowych miejscowością Chocolate City, czyli miejscowość czekoladowa. Oczywiście chodzi o mieszkańców tejże miejscowości, bo tutaj w tym miejscu mieszkają głównie migranci z Wenezueli, z Kuby, z, z okolicznych miejscowości karaibskich. A tak to główną część mieszkańców stanowią imigranci z Europy, z Holandii. Taka jest Aruba.
Pokazaliśmy Państwu już w tej serii odcinków o Arubie północne wybrzeże. Tam jest sporo piasku, tam jest dużo plaż. Natomiast ta część południowa jest nieco bardziej skalista. To jest piękne na Arubie, że ona jest naprawdę, mimo małej wielkości, bardzo, bardzo urozmaicona. I widzimy właśnie, jak wygląda południowe wybrzeże. Jest kompletnie inne od tego północnego. Skaliste, pełne klifów, bardzo urwistych krawędzi skalnych. Tam w tle widzimy bardzo wzburzone fale morza. I gdzieniegdzie widzimy już krzyże. Te krzyże mogą oznaczać tylko jedno. Prawdopodobnie ktoś w tym miejscu nieopatrznie postawił nogę i spadł w przepaść. Niedaleko stąd widziałem przepiękny cmentarzyk. Przepiękny, ponieważ leżący tam ludzie, leżące ciała mają najpiękniejszy chyba widok na całym, na całej tej wyspie. Mają widok na piękne południowe wybrzeże, na piękne morze. A tymczasem jeszcze chwilkę pokręcimy na tym południowym skrawku Aruby, bo jest naprawdę, naprawdę pięknie i bardzo, bardzo wietrznie. Saint Nicolas, czyli Święty Mikołaj. E, miejscowość e, tak się nazywa, jest na południu e, Aruby. Ostatnia taka duża miejscowość na tej wyspie w kierunku południowym. Miejscowość, jak wspomniałem Państwu na innym ujęciu, nazywana jest przez e, białych Chocolate City, to znaczy po amerykańsku miasto czekoladowych, a więc ludzi o, delikatnie mówiąc, bardziej ciemnej cerze. Tak, proszę Państwa, to jest miejsce, gdzie jest największe skupisko migrantów z Kolumbii, z Wenezueli, tudzież z Wysp Dziewiczych, ewentualnie z Kuby i z Curaçao. To są te wyspy, na których ta część ciemna ludności, czarna, w to miejsce najczęściej się wybierała i tutaj się osiedlała. Tutaj to miejsce jest również słynne z tego, że tutaj jest taki ciemny, czarny światek przestępczy. Tutaj są agencje towarzyskie, tutaj wciąż się odbywa niewolnictwo, handel ludźmi, oczywiście w tym właśnie rozumieniu handlu z podtekstem seksualnym i wykorzystywaniem zwłaszcza kobiet. Tutaj w nocy podobno lepiej się w niektóre uliczki nie zapuszczać, ponieważ faktycznie tam panowie Alfonsi mogą nam zrobić krzywdę, także tam z kamerą iść nie będziemy. Natomiast miasto jest tak jak to większość miast na Arubie, podobne jak Oranjestad, z tą właśnie różnicą, że tam w Oranjestad jest większość białych, głównie mieszkańców pochodzenia europejskiego, kolonistów z Holandii. Natomiast tutaj w miejscowości Saint Nicolas dużo więcej widzimy ludzi o czarnym kolorze skóry. Tyle o Saint Nicolas, a teraz chodźmy się co nieco po tejże mieścinie przejść. Drodzy Państwo, teraz co nieco o historii. Otóż Aruba, na której się znajdujemy, to jest bardzo, bardzo stary ląd, zresztą jak większość lądów na całej Ziemi. Otóż Aruba, jak mówią archeolodzy, kiedyś była w okolicy dzisiejszych wysp Galapagos. Następnie na skutek ruchów sejsmologicznych została przesunięta w okolice współczesnej Ameryki Środkowej, której oczywiście wówczas jeszcze nie było, następnie w okolice Karaibów i około sto milionów lat temu Aruba wypiętrzyła się ponad poziom morza, a więc to wszystko, co obecnie na Arubie oglądamy, to jest nic innego jak stare dno morskie. I faktycznie jak poglądamy tutejsze kamienie, one faktycznie mają takie na sobie wzory, które sugerowałyby, że to są wszystko pozostałości po, po morzu, po dnie morskim. A obecnie jesteśmy w ciekawym miejscu. Otóż jesteśmy na terenie Parku Narodowego, jesteśmy na terenie jaskini Fontein i tutaj jak wejdziemy dokładnie, zaraz to Państwu pokażemy, na ekranach Państwa odbiorników zobaczą Państwo tajemnicze rysunki. To są rysunki starodawnych arubskich Indian. Pochodzą one sprzed około tysiąca lat. Przedstawiają różne rzeczy, zwierzęta, różne kształty. Tutaj żyli ludzie. Natomiast jeszcze przed ludźmi tutaj było morze i to wszystko było zalane wodą. Ta jaskinia ma dwie części. Część pierwszą taką bardzo rozległą, potem jest zwężenie, a następnie jest jeszcze większa dziura, jeszcze większa pieczara. Ona ma około pięćset metrów wysokości. Tam z kamerą nam wejść nie wolno. Natomiast wiem, że tam są nietoperze. Właśnie tam wchodziłem na taki mały rekonesans i faktycznie mnóstwo tych nietoperzy uciekało przed moim ruchem. One już powoli tam się skierowały w głąb jaskini, w tę, w tą część niedostępną dla turystów, więc tam nie wejdziemy, ale spróbuję Państwu co nieco pokazać chociaż tą, tą część dostępną, ponieważ tego typu jaskiń na Arubie są dwie. Ta i jeszcze jedna, o której już za chwilę.
Tak jak Państwu obiecałem, jesteśmy w jaskini drugiej, jaskinia Wadirikiri. Jaskinia, z którą wiąże się pewna bardzo bajkowa, bardzo fantastyczna legenda. Jak Państwo wiedzą, za Siódmą Górą legendy bardzo lubimy i o legendach dużo mówimy. W związku z czym również i tu powiem Państwu tą arubską legendę. Otóż Wadirikiri była córką pewnego wodza, była piękną córką wodza arubskich Indian, którzy kiedyś żyli właśnie na tychże terenach. Okazało się, że Wadirikiri szuka męża. Chętnych było naprawdę bardzo, bardzo wielu. Każdy z nich chciał posiąść za żonę piękną córkę wodza, piękną córkę Wadirikiri. Okazało się jednak, że Wadirikiri ma bardzo trudny charakter, a może inaczej, ma bardzo duże wymagania i bardzo wielu mężów przybywało, aby posiąść jej rękę, ale nikomu z nich się to nie udało. Aż wreszcie Wadirikiri poznała wspaniałego, białego mężczyznę, jak to mówi legenda, White Mana. Okazało się jednak, że ten człowiek nie podoba się ojcu Wadirikiri, co skutkowało tym, że za karę, za tą miłość Wadirikiri została zamknięta tu właśnie, w tej jaskini i tutaj doczekała swojego żywota. Stąd właśnie nazwa Wadirikiri. Niektórzy mówią przez Q, niektórzy przez W. To jest ta właśnie, ta, to imię tejże córki, pięknej córki wodza, która tutaj dokończyła swojego żywota. Taka to legenda arubskich Indian. Właśnie tutaj mamy obok Indian, hello, Mondia, e, którzy szli gdzieś tam z tych czeluści e, jaskini Wadirikiri. Za chwilkę też tam pójdziemy kawałeczek, aby co, co nieco Państwu tę jaskinię, przepiękną grotę pokazać. Jaskinię Wadirikiri. No tak, e, legenda legendą, ale jaskinia Wadirikiri jest naprawdę niesamowita. Ta druga część, o której mówiłem Państwu tam w poprzednim ujęciu, jest chyba jeszcze bardziej romantyczna, jeszcze bardziej dostojna. Idziemy takim bardzo wąskim tunelem, aż nagle ta pieczara nam się tutaj pięknie, pięknie objawia. Na górze jest wielki, wielki otwór skalny, który, przez który widzimy niebo. No, miejsce, drodzy Państwo, naprawdę niesamowite, miejsce praktycznie bezludne. Tutaj turystów jest bardzo, bardzo mało. Jesteśmy w Parku Narodowym Arikok. Nazwa się wzięła od pewnego pana, który tutaj żył wieki, wieki temu. Park Narodowy Arikok to właśnie te dwie jaskinie, to kaktusy, to przepiękne, przepiękne takie pustynne wzgórza, wydmy, to niesamowite takie baseny naturalne nad brzegiem morza, to wreszcie taka fantastyczna, fantastyczna sucha sawanna. Tutaj w Parku Arikok warto przybyć i głównie właśnie dlatego, że tutaj po prostu nie ma ludzi. I tego typu pejzaże bajkowe, faktycznie pełne, pełne legend, pełne wyobraźni, pobudzające wyobraźnię jest tu bez liku, bo tego typu takich właśnie grot skalnych to powiem Państwu, że niewiele w życiu e, miałem okazję widzieć, a właściwie chyba po raz pierwszy w życiu tego typu skalną grotę. Do tej pory tylko w bajkach, w baśniach, w legendach, a w Arikoku na własne oczy. Ale wieje jak to na morzu. Drodzy Państwo, jest w Parku Narodowym Arikok jeszcze jedna ciekawostka, oprócz tych dwóch jaskiń, o których mówiłem na poprzednich ujęciach. Otóż chodzi mi o naturalne baseny, po angielsku natural pools. To jest właśnie takiż to basen, do którego można sobie wejść i elegancko spędzić parę upojnych chwil w ciepłej wodzie Morza Karaibskiego. Tutaj teoretycznie zwykle jest bezpiecznie, ponieważ basen leży w takiej otulinie skalnej, dzięki czemu do środka ta woda jest taka łagodniejsza. Natomiast dzisiaj jest bardzo, bardzo mocno wzburzone morze, przez co te fale raz na pewien czas dostają się do środka tejże misy, tego basenu i faktycznie wówczas na twarzach tamże kąpiących się ludzi widać delikatne, delikatne przerażenie. Ale póki co chyba wszyscy żyją i chyba mam takie nieodparte wrażenie i pokusę, żeby razem z nimi chociaż przez chwilkę tam się w tejże naturalnej misie pokąpać.